Pokój i dobro, witam Was serdecznie w drugim odcinku Świadomego Życia. W sposób szczególny witam wszystkich tych, którzy nas, mówię nas, bo nie jestem tutaj sam, chociaż przed ekranem kamery jestem sam, ale obok mnie albo przede mną jest ojciec Marek, dzięki któremu to wszystko możemy czynić. Więc witam Was od nas z taką wielką radością. Witam parafian, witam w sposób szczególny wszystkich członków ruchu Corda Pia. Ruch Corda Pia powstał przy naszym sanktuarium w 2005 roku i to są ludzie, którzy modlą się za kapłanów. Cieszę się, że jesteśmy razem w jedności. Dziękuję Oli, która prowadzi to dzieło, że angażuje się cała w to dzieło i na kanwie właśnie Corda Pia i tego wszystkiego, co nas spotkało, chciałbym podjąć kolejny temat. Temat, który wydaje się być zachętą. Chcę Was troszeczkę zmobilizować do tego, aby podjąć refleksję nad swoim życiem. Jak nadać życiu głębszy sens? To pytanie stawiam tradycyjnie samemu sobie i każdemu z Was. Jak nadać życiu głębszy sens? W czasie medytacji sięgnąłem po tekst drugiego listu do Koryntian świętego Pawła i tu dotknęły mnie słowa 12 rozdziału tego listu, werset 14 i 15. Przeczytam je teraz. Oto po raz trzeci zamierzam do was przybyć, a nie będę was obciążał. Nie szukam bowiem tego, co wasze, ale was samych. Nie dzieci rodzicom winny gromadzić majętności, lecz rodzice dzieciom. Ja zaś bardzo chętnie poniosę wydatki i nawet siebie samego wydam za dusze wasze. Czyż więc coraz bardziej was miłując, mniej będę miłowany? Święty Paweł wbił mi takiego wielkiego gwoździa tymi słowami w moje serce. Dlaczego? Dlatego, ponieważ pokazał mi istotę służby. Zawsze nosiłem w sobie takie pragnienie, chcę pomagać innym. Ale Żeby oddać wszystko, duszę, całą swoją umiejętność, wiedzę, wszystko, co posiadam, to jest trudne. Twoje życie może być wspaniałą opowieścią. Tak jak patrzę wstecz na swoje własne życie. Bo kiedyś musiałem dokonać wyboru. Kiedy miałem 22 lata, wstąpiłem do zakonu Franciszkanów, ponieważ zachwyciłem się opowieścią kwiatków świętego Franciszka. Moi bracia, którzy przyjęli mnie w zakonie, potem pokazali mi wartość świętego Franciszka w zupełnie nowej perspektywie. W perspektywie człowieka, który ofiaruje siebie Bogu, a przez to daje siebie drugiemu człowiekowi. Opowieść to my sami. To jest nasza historia. W ten sposób piszemy legendę swojego życia. Opowieści zawsze inspirują do wielkich czynów. Chcę Cię zachęcić, abyś nadał, abyś nadała swojemu życiu sens, dbając o własną opowieść. Twoje życie ma wpływ na innych. Tak jak z perspektywy czasu patrzę na swoje własne życie i widzę, jak na wielu ludzi ono wpłynęło. A przede wszystkim wpłynęło na mnie samego. Widzę tą różnicę, tą zmianę. Myślę, że inni też zauważają. Ale chcę wrócić jeszcze do świętego Franciszka z Asyżu. Kiedy wstąpiłem do zakonu i zacząłem czytać wczesne źródła franciszkańskie, zachwyciłem się historiami o Franciszku jeszcze głębiej. Także już na studiach, kiedy pisałem pracę magisterską z teologii duchowości, to chciałem patrzeć na Franciszka z perspektywy świętej Klary, oczyma kobiety, nowym światłem, bo ona jako uczennica Franciszka stała się jakby wyrazicielem tych wszystkich, którzy mogą patrzeć na życie drugiego i wyciągać wnioski dla swojego życia. Teraz przyniosłem ze sobą olbrzymi buch. To, żeby uzmysłowić. To wczesne źródła franciszkańskie z komentarzami, które pokazują opowieści o życiu Franciszka. Chciałbym je jeszcze raz przeczytać w najbliższym czasie, pomiędzy zajęciami i popatrzeć na ten dynamizm człowieka, który był osobą średniowieczna, a jednocześnie ciągle żywym świadkiem uczenia się bycia uczniem Chrystusa.
Żyć według formy świętej Ewangelii, przyjąć ducha pokuty, zostać sługą Ewangelii. To jest ta opowieść o Franciszku i po części jego marzenie, które sprawdza się teraz w życiu jego braci, nas, Franciszkanów. Czy dorastamy do tego? Obawiam się, że nie. Obawiam się, że nie, ponieważ każdy z nas kieruje swoim życiem i wchodzi na drogę powołania franciszkańskiego z pewnym bagażem. Ty też masz swoje życie, też niesiesz za sobą jakiś plecak, jakiś bagaż. Ale proszę cię, nie zamykaj się w tej przestrzeni niemocy. Jeżeli czekasz na czarną godzinę, bo akurat jest pandemia, to ta czarna godzina cię spotka. A ja nie chcę, żeby cię spotkało. Hiob w 3 rozdziale, w 25 wersecie pisze, że spotkało mnie to, czegom się lękał. Jeżeli całe życie twoje będzie lękiem, to nie przeżyjesz go jako wypełnienie marzenia Boga. A przecież życie ludzkie jest marzeniem Boga. Jestem o tym przekonany. Franciszek z Asyżu odkrył to marzenie i ofiarował siebie bez granic, oddając wszystko. Zaangażuj się. Zostań bohaterem własnej opowieści. Czy jesteś matką, czy jesteś ojcem, czy jesteś młodym człowiekiem, czy już za tobą są leciwe lata przeżywanych doświadczeń i jesteś dziadkiem, babcią. To naprawdę nieważne. Od dzisiaj możesz nadać nowy smak swojemu życiu, nową treść. Zero apatii. Dlaczego? Bo bierność polega na nieobieraniu celu w życiu. A przecież każdy ma cel. Naszym celem jest wypełnienie woli Bożej, ale też świętość życia. Ja uczę się teraz, żeby odkryć w moim rozumowaniu nowe znaczenie świętości. Chcę mieć umysł świętego. Nie znaczy to, że jestem idealny. Nie jestem idealny. Nie jestem najinteligentniejszy. Moje sumienie wyrzuca mi wiele grzechów. Wielu rzeczy nie umiem robić. Nie jestem doskonały. Ale mam umysł świętego. Chcę mieć umysł świętego. Chcę odkryć umysł świętego. Dlatego pochylam się nad świętym, chyba jednym z największych w historii ludzkości. Nad życiem świętego Franciszka z Asyżu.
To działanie przeistacza marzenia w rzeczywistość. Zacznij działać. Nie czekaj na inny czas. Wielu ludzi czeka na odpowiedni moment, ale on może nie nadejść. I co wtedy? Ostatnio rozczytuję się troszeczkę w książkach Johna Maxwella i w jednej z nich przeczytałem jego świadectwo, w którym mówi, że chciał zmienić świat. Chciał zmienić świat, czyniąc dobro z właściwymi ludźmi w odpowiednim czasie. I powiedział, tym odpowiednim czasem jest czas teraźniejszy. Jak nadać życiu głębszy sens? Teraz, w tym momencie swojego życia możesz stanąć jak święty Paweł albo jak święty Franciszek z Asyżu. Chcę Ci przeczytać jedną historię z życia Franciszka, kiedy po chorobie zastanawiał się nad sensem swojego życia i odkrył, że ma prowadzić życie ubogie. Opowiadał, że poślubi najwspanialszą kobietę, jaką można spotkać na ziemi. Nadał jej imię, Pani Ubóstwo. Ale wiesz, to, że opowiadał, to nie wszystko. Zaczął zarażać tą wizją innych. I pierwszym z braci, który do niego przystąpił, był brat Bernard. I wtedy Franciszek, jak czytamy w życiorysie większym świętego Bonaventury z Bagnoregio, zaprowadził Bernarda do świątyni. Posłuchaj o tym. Następnie, gdy już nastał poranek, weszli do kościoła świętego Mikołaja i pomodliwszy się, czciciel Trójcy Świętej Franciszek trzy razy otworzył księgę Ewangelii, pragnąc potrójnym poświadczeniem Bożym potwierdzić postanowienie Bernarda. Za pierwszym otwarciem księgi znaleźli słowa: jeśli chcesz być doskonałym, idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim. To z Ewangelii Świętego Mateusza. Za drugim, nic nie bierzcie na drogę. To z Ewangelii Świętego Łukasza. Za trzecim natomiast, kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój i naśladuje mnie. To znowu z Ewangelii Mateusza. I dalej. Święty mąż zawołał: to jest życie i reguła nasza i tych wszystkich, którzy chcieliby się przyłączyć do naszej społeczności. Idź więc, jeśli chcesz być doskonały, i wykonaj to, co usłyszałeś.
To jest życie i reguła nasza. I tych wszystkich, którzy chcieliby się przyłączyć do naszej społeczności. Idź więc, jeśli chcesz być doskonały, i wykonaj to, co usłyszałeś. Inspiracja, ale jednocześnie własna deklaracja. Kiedy patrzę na swoje życie, na swoją historię, inspiracją stały się kwiatki świętego Franciszka i moi przyjaciele, którzy ukazali mi żywego Boga w ruchu Wiara i Światło. Poprzez ten ruch trafiłem do Franciszkanów, którzy zajmowali się, opiekowali się niepełnosprawnymi fizycznie i umysłowo. Tam pojawiła się inspiracja, ale potem przyszła deklaracja, czyli powiedzenie sobie: tego chcę, chcę to robić, chcę nadać głębszy sens mojemu życiu. Ty możesz zrobić to samo. Może słowa świętego Pawła albo postawa Franciszka wobec Bernarda pomogą ci w tym. Co masz zrobić? Po pierwsze, porozmawiaj o tym z Bogiem. Porozmawiaj o tym z Panem Bogiem, bo każde nasze życie jest wpisane w Boży plan zbawienia. I twoja historia wpisuje się w historię zbawienia. Nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, jak ważna. Jak ważna to rzecz, w której mogę uzmysłowić sobie, że Bóg ma plan wobec mojego życia. Mogę go odkryć na nowo i pójść za Bogiem, realizując Jego wolę, Jego plan. Porozmawiaj na głębokiej modlitwie. Może to być medytacja, może to być właśnie tekst świętego Pawła. Ja bardzo lubię świętego Pawła ze względu na to, że nie był w gronie pierwszych 12 apostołów. On dołączył do grona apostołów ze względu na to, że Jezus mu się objawił. Nie chodził za Jezusem ślad w ślad, ale poszedł za Nim, pomimo tego, że wcześniej prześladował Kościół. Ta zmiana, ta metanoja, która dokonała się w nim, to dzisiaj mnie zachwyca i pociąga. Po drugie, zacznij od małych rzeczy. Naprawdę niewielkich. Rób zwykłe rzeczy lepiej od innych. Jeżeli jesteś matką, kochaj bardziej niż inne matki. Pomagaj swoim dzieciom bardziej niż inne matki. Jeżeli jesteś pracownikiem, wykonuj swoją pracę lepiej niż inni.
Wejdziesz na drogę służby drugiemu człowiekowi. Swoją pracą będziesz mógł zmienić świat, czyniąc dobro. Po trzecie, zacznij tam, gdzie jesteś. Nie musisz być od razu wielkim liderem, przywódcą międzynarodowym. Nie. Dostałem przed momentem informację, że Magdzia z naszej wspólnoty Talita Kum urodziła Michalinkę. Ludzie już ze wspólnoty dzielą się tą radością, gratulują mamie. To jest nowe życie. Nowe życie, które przyjęła, ale które wcześniej zostało zrodzone z miłości. Skoro Bóg jest miłością i zaczniesz tam, gdzie jesteś, to to, co robisz, co robiłeś, temu możesz nadać nowe znaczenie poprzez wprowadzenie Bożej miłości, nowego życia w sobie samym. Zacznij od tego, w czym jesteś najlepszy. Nie rób wszystkiego. Popełniłem wiele rzeczy, wiele błędów w moim życiu, mówiąc, że mam być uniwersalnym człowiekiem, że powinienem wiedzieć jak najwięcej, umieć jak najwięcej. Tak się nie da. Nie rób tego błędu. Zacznij od tego, w czym jesteś najlepszy. I krok po kroku, małymi krokami podejmuj działanie. Posłuż się językiem fascynacji, a nie frustracji. Też złapałem się na tym, że w pewnym momencie straciłem radość z życia. Co dodawało mi radości w życiu? Pewne osiągnięte cele. Kiedy postawiłem sobie za cel, żeby uruchomić do życia Franciszkański Dom Formacyjno-Edukacyjny, to to był jeden z moich największych celów, które postawił przede mną zakon. Podjąłem się tego wyzwania. I dzięki wielu z Was, którzy teraz tego słuchacie, ten dom był domem żywym. Ożył. Tu działo się tyle rzeczy. Teraz, kiedy przechodzę tymi korytarzami, kiedy widzę aulę konferencyjną pustą, to zastanawiam się, jak to jest. Czyżby moje marzenie się wypełniło? Czyżby czas marzenia się skończył? Ufam, że nie, że jak tylko minie pandemia, ten dom znowu się napełni ludźmi i będzie pięknie. Ale to dawało mi siły i mocy, żeby rozwinąć ten dom. Potem, jak zostałem proboszczem w parafii, to jubileusz, złoty jubileusz 50-lecia koronacji obrazu Matki Bożej. To była druga taka pasja, żeby przygotować to, żeby jak najlepiej to wydarzenie mogło wypaść.
Żeby i parafianie byli dumni z tego wydarzenia i żeby bracia z zakonu też przyjęli to w jakiejś dobrej formie, dobrym słowem. Wszystko to, co dodawało mi energii, siły, potem działania na rzecz nadania tytułu bazyliki mniejszej w Rychwałdzie, potem działania na rzecz powołania Fundacji Rodzina w Służbie Człowieka, własny osobisty rozwój. To była piąta taka siła. Napisałem tutaj 7 książek w Rychwałdzie. Przeszedłem 2 razy Camino po około 800 kilometrów, żeby ciągle szukać, rozwijać się, działać. Te wszystkie rzeczy nadawały mi mocy i chęci do działania, do służby. Ale kiedy przyszła frustracja, to wszystko już nie miało znaczenia. I popełniłem jeden błąd, którego proszę cię, ty nie popełniaj. Nie oglądaj się wstecz. Bo Pismo Święte mówi, ten, kto się wstecz ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Idź do przodu, pomimo tego, jak cię oceniają, co będą o tobie mówić, pomimo tego wszystkiego, co inni widzą, jak cię widzą i jak o tobie mówią. Jeszcze taki się nie narodził, co by każdemu dogodził. Ale pogodę ducha powinieneś nosić w sobie. Dlatego mierz wysoko. Powiem ci to na przykładzie. W 2005 roku zainicjowałem ruch Corda Pia. To jest ruch pasterzy Nowego Serca. Kiedy byłem na rekolekcjach kapłańskich, modlono się nade mną, bracia kapłani prosili o słowo poznania dla mnie. I powiedzieli, masz modlić się za kapłanów. Jestem sam i mam modlić się za kapłanów. Poprosiłem moich współbraci we wspólnocie lubelskiej, bo tam wtedy przebywałem, abyśmy ofiarowali nieszpory w intencji kapłanów. Codziennie modliliśmy się nieszporami tej intencji. Ale kiedy przyjechałem do Rychwałdu i modliłem się w sanktuarium Matki Bożej Rychwałdzkiej, przyszła taka myśl, myślę, że zrodzona z Boga: powołaj dzieło, zaproś innych, aby oni modlili się za kapłanów. I tak w 2005 roku powołaliśmy ruch Corda Pia. Dzisiaj ten ruch prowadzi Aleksandra. Tak jak mówię, bardzo jej za to dziękuję, oddaję całą siebie w to dzieło. Jest ponad 800 ludzi, którzy modlą się za tyluż kapłanów. Czynią dobro. Możesz nadać życiu głębszy sens, czyniąc dobro. Nie możesz wyjść z domu, rozumiem to, ale podejmij misję modlitwy za kapłanów.
Może inne dzieło, może inna forma zaangażowania. Mówię o Corda Pia, ponieważ wiem, że coraz mniej ludzi chce wejść w stan kapłański. Młodzi ludzie obawiają się tego. Być może dlatego, ponieważ boją się własnej opowieści, boją się służby drugiemu człowiekowi, boją się oddać siebie bez granic, a może nie wiedzą, jak nadać swojemu życiu głębszy sens. Chcę przez to słowo zwrócić się do wszystkich młodych ludzi, którzy walczą ze sobą. Chciej znaleźć w sobie umysł świętego. Umysł świętego, który pozwoli ci przeżyć pewną transformację. Co musi ulec transformacji? Transformacji musi ulec nasze nastawienie. Często świat uczy nas, że mam zadbać o siebie samego. A ja ci mówię nie tak, nie tędy droga. Zacznij służyć innym. I spełnią się słowa świętego Pawła, które chcę jeszcze raz przypomnieć. Czyż więc coraz bardziej was miłując, mniej będę miłowany? Kiedy oddasz się na służbę drugiemu człowiekowi, Bóg zwróci ci po 1000-kroć. Jestem tego dowodem. Kiedy moje serce się radowało, jak dwuminutowy program, apel o pomoc dotknął wielu ludzi i otrzymaliśmy pomoc. To teraz się dokonuje, w tym momencie. Jak wpływ jednego człowieka może mieć na życie wielu ludzi. Twoje życie ma sens. W Bogu możesz odnaleźć głęboki sens swojego życia, a poprzez służbę miłości wobec Boga i drugiego człowieka nadasz sens życiu, tak jak to zrobił choćby święty Maksymilian Maria Kolbe. Kiedy przeczytałem jego zasadę rozwoju, która brzmi następująco: nasienie złożone przez Franciszka w zakonie należy rozwijać bez granic. Nie miałem żadnej wątpliwości, że do całego dziedzictwa franciszkańskiego mam w tym wielkim ogrodzie dołożyć jeszcze jedną roślinę, którą jestem ja sam. Chcę to robić z wielkim przekonaniem i zaangażowaniem, pomimo różnych trudności, które się pojawiają. Mówię to bardzo autentycznie, otwarcie, ponieważ chcę nadal Nadawać sens mojemu życiu. Przekroczyłem już pół wieku życia. I do tej pory cały czas o coś walczyłem. Myślę, że teraz trzeba zupełnie inaczej. Już nie walczyć o coś, ale wraz z innymi czynić dobro. Wraz z innymi budować relacje, które będą przemieniać oblicze tej ziemi. Co zrobił święty Franciszek z Asyżu? Na początku chciał zostać sławnym rycerzem. Chciał, by jego imię było wielkie. A w końcu stał się heroldem wielkiego króla. I ogłaszał miłość Bożą. I ogłaszał pokutę, nawrócenie. Twoje życie może być wspaniałą opowieścią o tym, jak ty zaczynasz służyć. Chciałbym cię nawet zaprosić do tego, żeby te opowieści do nas spływały. O tym, co już odkryłeś, co już dajesz z siebie samego, jak inni przy tobie zaczynają smakować swoje życie. Jak pomogłeś innym, będąc mentorem dla nich, stać się nowym człowiekiem. Czy udało mi się pomóc Ci w tym poszukiwaniu głębszego sensu Twojego życia? W tej pandemii zauważ jedną prawidłowość. Lęk paraliżuje kręgosłup ludzkiej osobowości, wolność. Izoluje nas, ale poprzez izolację też zabija w nas chęć służby, chęć życia. Chciałbym Ci przywrócić tą chęć, przywrócić znaczenie wartości Twojego życia. W oczach Boga jesteś jakością Q. W oczach Boga jesteś tym, który może być heroldem wielkiego króla. Zacznij wraz z tymi wszystkimi, których Kościół wyniósł na ołtarze i z tymi, którzy są świętymi, a nie doczekali się tego. Bądź jednym z nich. Pokój i dobro.